W końcu dotarliśmy do restauracji, widzę, że kupiłeś nowy samochód, pokaż te cuda.
To my z babcią, ciocią i dziećmi wejdźmy już do restauracji, a wy się módlcie nad tym samochodem.
Czy mogę już podać przystawkę?
Nie, bo czekamy na mężczyzn.
Pójdę ich zawołać.
Dobrze, tutaj mają państwo przystawkę. Czy smakowało?
Tak przepyszne.
Trochę mi nie wyszło.
Nie no, ale teraz to te samochody produkują kurde takie brzydkie, zwłaszcza te kolory, nie da się tym jeździć, ja to bym chyba zasnęła za kierownicą, poza tym jest mało miejsca, za moich czasów to się pięknymi Seicento jeździło.
Dobrze, przyniosłam pyszny rosołek.
Mamo, ja nie lubię zielska. Hihi.
O, widzę, że jesteś leworęczny, no to tak jeszcze a propos samochodów, Anglicy jeżdżą po lewej stronie, więc są leworęczni. A kiedyś to się po łapach biło za leworęczność.
Przyniosłam państwu drugie danie.
Przecież zjedliśmy już przystawkę i zupę, czy pani potrafi liczyć do trzech? Mamo, przecież nie lubię masła, a te kotlety są z masłem.
Coś podobnego. Niemożliwe, niewiarygodne, nieprawdopodobne, ten kotlet rzeczywiście jest z masłem.
Dobra, to w tym momencie bez żadnego czynnika wskazującego na nasz temat rozmowy zaczniemy wypowiadać się o chlebie. To może ja zacznę, no to jak ja byłam w tamtej piekarni, no to ten chleb był taki chrupiący i żytni, a potem poszłam do innej piekarni, no i jak ja zobaczyłam ten chleb i te ceny, to ja od razu powiedziałam, nie, nie zamierzam tego kupować, no ludzie złoci, widzicie jakieś orkiszowe chleby, widać, że się zaraz rozpadną, a oni mi za niego takie pieniądze chcą, no kiedyś to było lepiej, a teraz to w ogóle się nie dba o takie rzeczy. A ta rolada była potwornie słona.
Ej, ja, ja widziałem, że wam bloki odnowili. Tak, tak odnowili. Dobre ziemniaki.
No to teraz coś wam jeszcze opowiem, bo byłam u tej Janiny ostatnio i ten jej pies Kabanos był taki tego, ale jeszcze wam chciałam powiedzieć, że Jadwiga była niedawno w Turcji, a ten jej syn to już ma czternaście lat i mówi, że jego brat cioteczny będzie niedługo pracował jako prawnik, ale za to ta żona jego sąsiada to ona już chyba tam nie może mieszkać, bo przecież tam się teraz wprowadzili koledzy koleżanki mojej córki, więc też mi to tak trochę nie pasuje.
A ostatnio sobie tam poszłam do sklepu, wracam i widzę, że mój kot parówka mi poplątał kulkę, tak się wkurzyłam, serio, ja go chciałam zabić, a jeszcze chciałam tę paczkę nadać, a ten paczkomat to nie działa, ale chciała i jak to zrobić, ola Boga, ja jadę do Holandii, potem do Danii, U S A, wracam z Włoch, więc ma kasę, więc niech płaci za obicie fotela.
Takie są koty niestety.
Dobra, bo jesteś w tej restauracji, to teraz mnie słuchaj, ta skrytka jest taka cienka pozioma i ja wiem, że to nie wyjdzie, więc w sumie to nie wiem, po co do ciebie dzwonię.
Nie będzie już spirytusu.
U mnie po trzydzieści złotych.
To drogo masz.
Ale teraz do Czech jedzie bez akcyzy.
I tak to jest.
Dobrze, oto pyszne desery.
Dobry mi ten tort wyszedł, a jużem się martwiła. Ta kelnerka miała tylko cztery licówki, pewnie gorzej jej płacą.
Byłeś już na wycieczce szkolnej, a u źródeł Wisły?
Nie kurde, nie byłem u źródeł Wisły.
A ten świat to taki mały, gdzie się nie ruszysz to i tak.
Nie no, dobrze jest.
Nie no, ja wam powiem, że wspaniale jest to nie tak, że się tutaj nudzę od godziny na kanapie i słucham tych bzdur o tym, jak tragiczne jest K F C.
W telewizji pokazują tylko, jak się zabijają, nie ma już normalnych informacji, kiedyś to było inaczej, chodziło się bezpiecznie, teraz to nie ma.
Musi być jakiś cel. Jakaś celowość życia.
Będę się zwracać do ciebie wnuku, siądź sobie tutaj z babcią, bo urodziny mam tylko raz w roku. Dobra, wspaniale się bawiłam, babcia już idzie do domu.
Dalej czuję ten ohydny chrzan z przystawki.